Szanowni Państwo, znajdujemy się w hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Konopnickiej 2. Za nami sztab fachowców, techników, realizatorów pracuje nad sceną, całą scenografią, tylko po to, by jutrzejsze widowisko było na jak najwyższym poziomie.
Wystąpi 36 muzyków, zaśpiewają światowej sławy wokaliści Ksenia i Rafał Tomkiewiczowie, zatańczy grupa taneczna Jet oraz mażoretki działające przy Orkiestrze Dętej w Ropczycach. Od wielu tygodni pracujemy nad programem, staramy się, żeby ten repertuar był pięknie zagrany, żeby się Państwu spodobał. Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy jutro godzina 17. Wstęp na koncert jest bezpłatny.